Miejskie Biuro Wystaw Artystycznych w Lesznie wraz z Krasnobrodzkim Domem Kultury zaprosili na wystawę Chrzest Polski w ilustracjach organizowaną w ramach projektu Leszno w 1050. rocznicę Chrztu Polski. Na jego realizację pozyskano środki z Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Ekspozycje tworzą prace wybitnych polskich artystów,
Którzy zajmują się ilustracją, ale nie tylko, malarstwem, grafiką. Są to artyści, którzy przyjeżdżają na warsztaty ilustratorów do Krasnobrodu od 10 lat, ale jeszcze wcześniej przyjeżdżali na ogólnopolskie plenery ilustratorów. Organizowane były wówczas przez Biuro Wystaw Artystycznych w Zamościu. Wówczas inicjatorką tych plenerów była pani Maria Grażyna Szpyra, która była dyrektorem Biura Wystaw Artystycznych w Zamościu. Po zakończeniu pracy zawodowej dalej współpracowała z ilustratorami i te spotkania przekształciły się w warsztaty.
W jednym miejscu udało się zgromadzić ponad 100 prac 30 wykonawców.
W różnych technikach wykonane, różne jakby aspekty chrztu przedstawiające, ale myślę, że przez to wystawa jest ubogacona, różnorodna.
Prace prezentowane na wystawie znajdą się w albumie. Ten jest przygotowywany. Promocja wydawnictwa odbędzie się w sierpniu, a wystawa czynna będzie do 28 sierpnia w galerii przy ulicy Leszczyńskich. Wstęp jest bezpłatny.